Witam Was widzowie na stole operacyjnym DCD 791. Dlatego na stole operacyjnym, bo miałem pewną usterkę. Na pierwszym biegu, na tych mniejszych obrotach, po prostu coś zaczęło szczelać przy obciążeniu. Mam nadzieję, że to źle zazębił ten przełącznik, bo on bardzo ciężko chodzi i po prostu jakieś tam tryby nie wpadły. Pomyślałem, że jak rozkręcam przekładnię, pasowałoby też to nasmarować i była sobota po godzinie 18 i jedynie co mogłem kupić w sklepie takim ogólnobudowlanym, dość popularnym w Polsce, to był tylko smar taki grafitowany i no tu pisze, że on nadaje się do przekładni ślimakowych i innych silnie obciążonych powierzchni tarcia, także możliwe, że to będzie dobre. Także nie wiem, skomentujcie i powiedzcie mi, czy dobry smar kupiłem najwyżej. Może kiedyś zmienię. <laughs> Nie no. Mi się wydaje, że okej. Zobaczymy. Tam pisze, że temperatura pracy od minus 20 do plus 60 stopni. Może i to będzie lepiej chodzić na tym smarze. No, zobaczymy. Dobra, biorę się za rozkręcanie, bo w poniedziałek muszę mieć tą wkrętareczkę już gotową do pracy. O kurczę, ale zasyfione. Muszę sprawdzić, jak chodzi ten silniczek. Wejdzie to bez tego? Weszło. O kurde. Się rozsypało trochę. Sprzęgło.
To, co mogłem, rozebrałem. Nie mogłem sobie dać rady z futerkiem, bo nie chciałem użyć zbyt wielkiej siły, bo po prostu futerko jest dobre, a mógłbym je rozwalić. Jako ciekawostka powiem Wam, że ja całe życie myślałem, że to jest aluminiowe, a to jest z plastiku. <laughs> Ładne jaja. Zębatki, wszystko ładnie wyczyszczone i okazuje się, że prawdopodobnie ten po prostu przesuwak walił, że tak powiem, w ciula, bo po prostu niedobrze nie zazębiał drugiego biegu i dlatego szczelało. Silniczek wyczyściłem, fajne tutaj łożysko zabudowane. Były tutaj odrobinki jakiegoś kurzu, czegoś tam po prostu, jakiś drobinek. <laughs> Super, drobinki, drobinek. To takie rzeczy tylko u Pinta. Dobra, wyczyściłem to, wyczyściłem tak samo tutaj silniczek w tym miejscu, ładnie, elegancko. I tak jak mówiłem, to co mogłem rozebrałem. Obudowa wyczyszczona w środku, na zewnątrz. Tutaj tak samo ten przycisk. No i teraz trzeba odpalić instrukcję i to złożyć. <laughs> Zobaczcie, jak to lekutko chodzi. Cyk. Jedynka, dwójka. Jedynka, dwójka. Jedynka, dwójka. Jedynka, dwójka. Elegancja Francja. Tutaj rysnąłem delikatnie ścieżkę i zabezpieczę to lakierem, żeby nie korodowało. Jak rozcinałem tą naklejkę spod spodu. Wkrętareczkę już zrobiłem. Popatrzcie, jak chodzi. Nawet troszeczkę ciszej chodzi. Za chwilę sobie wytestujemy. Wszystko elegancko. Przełączniczek napieprza. Jest ok. Także za chwilę testy. Otwornica 33. Bieg numer 1. I sprzęgło na 15, jakby chciało wyrwać. I jedziemy z koksem.
Nie wierciłem już głębiej, bo widzicie, że jest za płytka otwornica i mi zaczęło klinować, ale słyszycie, że już nie szczela. Także jest super. Morał opowieści jest taki, że po prostu tutaj te tryby źle zazębiały i na jedynce przeskakiwało na przekładni. Wystarczyło tylko nasmarować. Nasmarowałem tym smarem grafitowanym i od razu jakby wkrętarka ma większe obroty i lżej chodzi. To słychać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne moje filmy i na też te filmy, które już są. Pozdrawiam Was wszystkich. PiNT.